Ale wtedy, kiedy tutaj ze swoimi przyjaciółmi, Piotrem Lechem, Robertem Adachem, byliśmy starostami i bardzo często nasze konwenty odbywały się w wyjątkowych miejscach dla danego powiatu. Każdy konwent był w innym powiecie. I konwenty w Miliczu, jeżeli odbywały się, to jednym z takich głównych programów był przejazd ścieżką rowerową. To były te pionierskie lata, gdzie ścieżki rowerowe nie były tak popularne jak teraz. Nie było też takiej presji społecznej, żeby te ścieżki powstały.
Dzisiaj jest ukoronowanie kilkunastoletnich działań samorządów, które jakby tworzyły pewien projekt turystyczny pod tytułem Dolnośląska Kraina Rowerowa. Już tak jak słyszeliśmy, powstało kilkaset kilometrów ścieżek rowerowych na terenie powiatu trzebnickiego, milickiego i wołowskiego. Wspólnie z marszałkiem województwa chcemy rozbudowywać tą cyklostradę na całym Dolnym Śląsku i w ten sposób Dolny Śląsk ma szansę stać się stolicą rowerową Polski z najlepszą infrastrukturą i z najlepszymi atrakcjami turystycznymi, bo przecież wszyscy wiemy, że na Dolnym Śląsku jest największa ilość zabytków i ciekawych miejsc do zobaczenia w kontekście fauny i flory. Tutaj jesteśmy w specyficznym miejscu, bo to jest miejsce, które łączy dwa powiaty i tak naprawdę jesteśmy w sercu Doliny Baryczy, takiego urokliwego miejsca, gdzie można podziwiać te nasze skarby związane właśnie z tym regionem. Chcemy oczywiście rozwijać, łączyć się z Wielkopolską, łączyć się z północną stroną Dolnego Śląska, łączyć te wszystkie nasze trasy rowerowe z ścieżkami, które będą powstawały wzdłuż Odry. Także chcemy, żeby tutaj stworzyć całą sieć rowerową, podobną do sieci dróg przeznaczonych do ruchu samochodów spalinowych. Tak naprawdę tu na naszych oczach dokonuje się rewolucja. Za chwilkę transportowa, ludzka, bo przecież ta turystyka rowerowa to nie tylko sama turystyka, ale styl życia, sposób na budowanie swojego zdrowia, sposób na przemieszczanie się. Czy tu jakby łączymy kilka osi, wokół których będziemy tworzyć przyszłość naszych dzieci.
Mamy dzisiaj do czynienia z wydarzeniem symbolicznym, bo chociaż otwieramy 6 km ścieżki, to tak naprawdę łączymy Milicz z Wrocławiem i to jest wydarzenie, o którym warto, warto mówić. Ważne jest też to, że tutaj jest pełno ludzi i to nie, którzy nie przyszli na uroczystość, ale przyszli właśnie na ścieżkę. To są wrocławianie, to są turyści, którzy będą z tego korzystać i oni głosują nogami, głosują rowerami. I dla Milicza to jest znakomita wiadomość, ponieważ jest to dla nas dodatkowy impuls do rozwoju. Plany są imponujące, bo z tego, co mówi marszałek i czemu ja kibicuję, to jest bezprecedensowa budowa 1800 kilometrów dróg rowerowych na całym Dolnym Śląsku za 850 milionów. Jak to się uda, będziemy, my właściwie już w tej chwili jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o ścieżki rowerowe, ale jak to się uda, no to będziemy po prostu numerem jeden, a później długo, długo nic.